We going.
Berichte über feindliche Truppen in diesem Gebiet vor.
Das ist eine verdammte Zeitverschwendung. Niemand hat den Absturz überlebt.
Warte mal. Ich muss mal eine Stange was an die Ecke stellen. Was zum Teufel? Achtung! Engländer! Achtung!
Engländer! Take cover! Ah! You can come down now. He won't give you any more trouble. Major Ingram, SOE. Our friends from the Dutch Resistance saw your plane go down, so we decided to have a look in case Jerry got too curious. Grab a weapon from one of those dead Jerrys and follow us. We have an important train to catch. Once that is sorted, we'll get you home right as rain. Let's go.
Jojo, siemanko, witam was bardzo serdecznie, jest czysty Boom Headshot. Z tej strony Vereido, to jest kolejny odcinek z gry Call of Duty United Offensive. Dobra, ostatnim razem wylecieliśmy ze samolotu, ponieważ został on zestrzelony. Zestrzelony. I od razu się pojawia nowa broń. Webley MK4. Jedyny minus tej broni. Jak strzelam, prawda? To nie widać, że się tracą naboje. No i to jest minus trochę tej broni. Jak i innych broni, którym widać amunicję w tej grze. No ale to tylko kwestia wizualna. I ta gra jest i tak spoko. Takiego kwestię dorzucam. Dobrze. Mamy... Kurde. Skąd on mnie wziął? Dobra, dobra. Widzę, że tutaj oni sobie radę nie chcą dać.
Kurde mać. Ty żyjesz jeszcze.
Bloody activity on this road.
Co za idioci, kurde.
Through the forest. Doyle, stay close.
Mamy...
Move!
No, wesprzeć ruch oporu, ale ogólnie rzecz biorąc mamy pomóc tym, co nas znaleźli,
Get up to that barn right.
odbić jakiś pociąg. Nie jestem pewien jaki, ale no jakiś pociąg.
There's a farmhouse up ahead. Let's clear it out so it doesn't come back to haunt us.
Dobrze, oczyśćmy ją. Mam strasznie mało HP, bo jednak oni są za słabi, kurde, jednak.
They haven't seen us.
Jak widać.
Hold your fire. Get up as close as you can.
Ta muzyczka. O, I like it.
We need to take out the bloody machine gun!
Cel uaktualniony, dobra. Mamy ściągnąć te dwa karabinki. To nie jest takie łatwe. Dobra, jeden. Teraz ten drugi. Dobra. On już jest mój. Kurde. Jest. Dobra, zginął. Ledwo. Muszę teraz uważać, żeby nie zginąć. Apteczka jest. Dobra, ja. Dobra, no jeszcze. Na górę trzeba zobaczyć jeszcze. O, to mój. Dobra, teraz to zrobię. Dobra, ja. What the fuck? Tego się nie spodziewałem. Gdzie jest ten tutaj? Ktoś mi tu puścił bazułkę.
Dobra, jest. Dotrzeć do mostu. No dobra. Nie ma problemu. Mogli mnie uprzedzić, żeby wysadzać. Jakie cioty, kurde.
Over here. All right, we're done here.
Przez nich tylko z HP straciłem.
Follow me. Fire at will!
Dobrze, mam dotrzeć do mostu. Zapewne będę musiał iść za nimi, bo jak zaraz o tutaj pójdę, to mina i bum po mnie. No i to jest pewnego rodzaju ściana, powiedzmy, że nie można wejść za dany obszar gry.
Doyle, stay close. You're not shooting from 10,000 feet. You're in the war now. Get moving across this ridge.
Dobrze, dobrze. O nie, nic nie widzę. Kurde, ładuj szybko. Ledwo ich widzę. Tu jeszcze jest. Dobra, chyba tyle. Ale co, ja sam w nich strzelałem? No super. A oni mi nie pomogli, bo po co? Dobra, przydałoby się jakaś apteczka.
Spread out! Spread out!
Rozproszyć się, rozproszyć się. Tu mamy coś wybuchowego? Nie. To jeszcze chyba nie te czasy, żeby mieć coś wybuchowego. A dwóch naraz przestrzeliłem, ładnie. Dobrze jest. Teraz ja mam ten karabin. Wow, co tu mamy? To jest kara, ale chyba mam już... To zaraz będę miał naboje. Cyk. Nie, dobra. Poczekajcie na mnie. Dobra, tutaj będzie jechał pewnie ten pociąg. O, z reguły na torach jeździ pociąg, ale no nie wiem.
Doyle, get over here. We've got to get through this tunnel. Expect the worst. This has been a picnic up until now.
Dobrze. Idziemy.
Żeby następny pociąg nie zajechał, bo nie będzie zbyt ciekawy. Dobrze, ja idę na lewo, na prawo. Dobra, jest git. Wow! Bania dostał. Git. Rozproszyliśmy ich szybko. Wow.
Flank left! Bunker on the right. Get some grenades in there.
Bunkier po prawej.
Fire at will!
No walę w ten bunkier, bum, bum, bum. No jeszcze ktoś żyje. Epicko. Czysto. Apteczka. Nic ciekawego tutaj nie mają. Dobra. Co teraz?
Van Dyke is down. Doyle, make yourself useful. Grab his charges and plant them on the lower arches of the bridge. I'll cover you.
Mam gdzieś... Dobra.
The rest of you provide covering fire. When we're finished, we'll meet up on that bridge.
Podłóż ładunki, ale jak ja mam je podłożyć? No. No dobra. Nie, nie dychaj tak, bo kurde się... Dobra. Aha, tutaj, dobra. No.
Da ist er! Stoppt ihn!
Aha, ale widzę, że bez przeciwników się nie obejdzie. Z tego co widzę. Dobrze. No to tam ominąłem sobie. No dobra, pierdolić to.
Er ist da drüben!
No. Dobra. Okej. Dobrze jest. Jeszcze dwa ładunki.
Here comes the train! Doyle, hurry up!
Ej, to nie! No fajnie. Przecież nie zdążę. Jeszcze z taką głupią drabiną. Gdzie ta drabina? To jest porąbane, to jest chore. Jak ja mam zdążyć? Pod taką presją.
Squad, move up!
We've got to blow this thing and go!
<laughs>
Oil?
No śpieszę się.
Have you got them planted? Good! Fall back!
No szybko. Widać go? O, zdążyłem.
Fire at will!
Mam nadzieję, że to będzie moja chwila.
Well done. Since you did all the heavy lifting, I'll let you have the honors. Detonate on my command. Wait. Wait!
Będzie kaboom! A tak.
Now!
Tum, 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 tum.
Well, that was by the numbers.
Brawo.
Right. We just woke up every German from here to Berlin. Fall back to the farmhouse.
Dobrze, co teraz? Wsiądź do ciężarówki w stodole. Czyli mamy się wrócić do stodoły. Boże. Bez takich, proszę. No dobra. Ale widzę, że nadal mamy jakiś komitet powitalny. Wow.
They're in the tunnel. We've got to get around them. Through the forest. Go!
No, dobra myśl.
Go, go, go! They're on our tails. Set an ambush. Down!
Wow. O kurde, jeden strzał po mnie. Strzał i po mnie, no nieźle. Ten kulawy. Ja to mam prawie 0 HP i kurde zapierdalam na biegusia. Co to ma być?
Bloody hell! They're still behind us. Turn and fight!
O, jest apteczka.
Go, go, go!
No, come on. To coś ciekawe hakierzy? Się przekonamy. Dobra, idę za wami, bo to nic nie wiadomo z wami nigdy.
All right, hurry up, go!
Dum, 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 dum. Dobrze, i tam pewnie na nas czekają kolejni. No cóż. Mam nadzieję, że poradzimy sobie z nimi szybko. Chyba że...
There it is, lads. Now.
Ale to jest trochę bez sensu. To jest trochę bez sensu, ponieważ wcześniej mówili, że... What the fuck? Żeby oczyścić ten budynek, żeby to osiedle oczyścić, żeby potem już było, nie trzeba było nikogo zabijać. No i co? Dalej muszę kogoś zabijać. To jest bez sensu. Który to tam taki kozak? Kurde. Dobra. Apteczka, git. A ja.
Let's move!
To jeszcze nie koniec misji.
Step on it, Jeeves.
Dobra.
Look, grenade!
Dobra, nie doceniałem tej gry, naprawdę. Tego dodatku raczej. Że dalej będzie trzeba uciekać teraz. Myślałem, że uciekania będzie już w następnym odcinku.
German lorry up ahead.
A tutaj nie, bo to nie koniec misji.
Pull off the road and kill your lights. They're gone. Let's go.
To po co światło włączasz, idioto?
Get us up to that airstrip fast. Turn right at the bridge.
Wow. Zabili nas.
Step on it, Jeeves.
Dobra, ja sobie kucnę i poczekam. Bo to nie muszę nikogo zabijać.
Kurczę, nie idzie jak szalony, naprawdę.
German lorry up ahead. Pull off the road and kill your lights.
No cóż za spryt był w tamtych czasach.
They're gone. Let's go.
Pozdro, naprawdę. No ale dobra, jedziemy. I teraz trzeba ściągnąć tamtych bazuką, ale który jest bazuką?
Get us out of that airstrip fast. Turn right at the bridge.
No i mnie zabili teraz tylko. Dajcie chwileczkę.
They're gone.
Aha, o dziwo.
Let's go.
Gra została zapisana tym razem tutaj. Nie wiem jakim sposobem, ale okej.
Get us out of that the bridge.
Jest, udało się. Przejechaliśmy. To jeszcze nie koniec.
Not too bad for an RAF bloke. There could be a future in this for you, if you get back to England in one piece.
Nie jestem leszczem. Dobrze, to był koniec tego odcinka, więc komentujcie, subskrybujcie i oceniajcie.
We going.